To co prawda tylko sprawdzian, ale chyba wszyscy traktują go bardzo poważnie. Mowa o próbnej maturze. Do piątej edycji testu przystąpiło ponad piętnaście tysięcy uczniów klas trzecich szkół ponadgimnazjalnych, nie tylko z Kielc i województwa świętokrzyskiego. Rozpoczął ją egzamin z języka polskiego. czwartego marca odbędzie się egzamin z matematyki, a piątego z języka angielskiego.
Co daje? Po pierwsze, pozwala uczniom przygotować się do dużego stresu i przełamać go. I to jest pierwszy powód. Drugi powód to jest przećwiczenie, że tak powiem, organizacji pisania pracy maturalnej. Chodzi o czas. I trzecie wreszcie, no to zorientowanie się, z czym mam problemy jeszcze i co powinnam, powinienem zrobić, aby ta matura już prawdziwa wypadła jak najlepiej, czyli zlikwidować wszystkie braki.
Arkusze z języka polskiego i matematyki przygotowali metodycy z Samorządowego Ośrodka Doradztwa Metodycznego i Doskonalenia Nauczycieli, zaś do testu z języka angielskiego specjaliści ze Świętokrzyskiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli. W Kielcach do próbnej matury przystąpiły wszystkie szkoły ponadgimnazjalne.
Próbne egzaminy są ważne, bo to jest sprawdzenie tego, czego się nauczyliśmy przez trzy lata, no i to, co umiemy.
W czwartym Liceum Ogólnokształcącym imienia Hanki Sawickiej w Kielcach próbną maturę pisze niemal dwustu uczniów klas trzecich.
Chcielibyśmy, żeby uczniowie sprawdzili nie tylko swoją wiedzę i umiejętności, ale również procedury, po to, żeby na prawdziwej maturze skupili się tylko na rozwiązywaniu arkuszy, a nie zastanawiali się, do której sali, jak zagospodarować czas, co ze sobą zabrać. Czyli żeby na prawdziwej maturze zajęli się tylko rozwiązywaniem arkuszy.
Większość uczniów deklaruje, że sprawdzian nie jest dla nich zbyt dużym stresem.
Nie, myślę, że nie. Tak szczerze to mm, przygotowanie do próbnej nie było zbyt intensywne. Raczej myślę, że dopiero później e, się zacznę przygotować intensywniej.
Wyniki egzaminu pozwolą usystematyzować dotychczasową wiedzę uczniów i uzupełnić ewentualne braki.
Dlatego do analizy wyników próbnego egzaminu przykładamy bardzo dużą wagę. Robią to nauczyciele, robią to zespoły przedmiotowe, opracowują wnioski i potem wprowadzają swój plan do pracy.
Choć klasy drugie mają, wydawałoby się, jeszcze dużo czasu do prawdziwego egzaminu dojrzałości, w niektórych szkołach, między innymi w liceum imienia Hanki Sawickiej, już po raz pierwszy uczestniczą w próbnej maturze.
Znaczy to będzie taka próba dla mnie, nie będzie na pewno e, nic takiego większego, typu próbna matura albo główna matura. To jest taka, ma być próbna matura, mamy zobaczyć, co na tym w ogóle będzie.
Denerwujesz się?
Nie.
Szkoła skorzystała z propozycji i arkuszy zaoferowanych przez wydawnictwa szkolne i pedagogiczne. Wybrała język polski oraz matematykę, a uczniowie niektórych klas przystąpią też do sprawdzianu z biologii, chemii i geografii.
Udział drugich klas w próbnej maturze jest bardzo ważny, dlatego że oni mają nową podstawę programową i nową siatkę godzin, czyli inaczej realizowany jest program niż w obecnych klasach trzecich. Jest to dla nas ważne, dlatego żeby zobaczyć, jak następuje realizacja programu w tych klasach. Jest to też ważne dla młodzieży, bo to jest dla nich pierwszy kontakt z arkuszami maturalnymi, czyli coś, co będzie ich czekało w przyszłym roku.
Temu, aby ten majowy egzamin dojrzałości wypadł jak najlepiej, służą także tak zwane miejskie korepetycje. W zajęciach finansowanych przez miasto trzecioklasiści uczestniczą od jesieni.
My prowadzimy co roku korepetycje, czyli taki kurs przygotowujący do zdania matury, ale gdyby, jak w ubiegłym roku okazało się, że jest katastrofa w, z jakąś partią materiału, to jak to było w ubiegłym roku z matematyką, no to nie wykluczam, że przy pomocy naszych metodyków z Samorządowego Ośrodka Doskonalenia i Doradztwa Nauczycieli, no będziemy coś robić tak na gwałt w ostatniej chwili, żeby te dzieci jak najlepiej zdały egzamin, bo to jest ważne.
Próbną maturę dla uczniów klas trzecich szkół ponadgimnazjalnych organizują wspólnie Echo Dnia, Radio Kielce, Urząd Miasta Kielce, Uniwersytet Jana Kochanowskiego oraz Świętokrzyskie Centrum Doskonalenia Nauczycieli.